Mówiono o Paderewskim, jeszcze w czasach mu współczesnych, że był podwójnym bohaterem. Bohaterem sztuki i ojczyzny. Myśl o Polsce wielkiej i silnej, wolnej i niepodległej była treścią jego istnienia i jedynym celem jego życia. Zwycięstwu sprawy ojczyzny poświęcił swój talent, majątek i pozycję w świecie. Ignacy Jan Paderewski w tysiąc dziewięćset szesnastym roku dwukrotnie spotkał się z amerykańskim prezydentem Wilsonem. Był wspaniałym człowiekiem, politykiem, ale i niezwykłym artystą i kompozytorem. Przedstawiamy laureatów konkursu w ramach Festiwalu dla Dzieci i Młodzieży poświęconemu Paderewskiemu i polskiej muzyce. Spośród ponad osiemdziesięciu nadesłanych wykonań wyłoniono szesnastu młodych, polonijnych artystów, którzy wezmą udział w finale. Patronat nad festiwalem objęło Centrum Paderewskiego w Kąśnej Dolnej. Kąśna Dolna w Polsce jest miejscem, w którym od trzydziestu lat kultywowana jest pamięć po Ignacym Janie Paderewskim w ramach działalności Centrum Paderewskiego, instytucji współprowadzonej przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Centrum Paderewskiego od wielu lat zajmuje się również promocją młodych talentów, organizując między innymi festiwal Tydzień Talentów, który jest wydarzeniem od lat dającym młodym, dobrze rokującym artystom szansę sprawdzenia i zdyskontowania swoich umiejętności. Pierwsza edycja Festiwalu Talentów w Polsce odbywała się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. W przeciągu przeszło trzech dekad festiwal był początkiem kariery między innymi Waldemara Malickiego czy Rafała Blechacza. Taki konkurs odbył się także dla młodej polonijnej społeczności. Podczas tegorocznego konkursu w Stanach Zjednoczonych pod tytułem Inspiruj się Paderewskim jury wyłoniło szesnastu laureatów, którzy wezmą udział w finale. Młodzież wykonywała muzykę przede wszystkim Paderewskiego, ale i Chopina, Moniuszki oraz innych kompozytorów. Wyłoniono młodych artystów, którzy prezentowali swoje interpretacje polskiej muzyki na fortepianie, skrzypcach, gitarze, flecie poprzecznym, klarnecie, trąbce oraz w kategorii wokalnej.